Oh.
No kurde, ale sztorm. Wow, ale wiatr. W tym tempie to zaraz nabiorę wody na pokład. <laughs> Tłumaczenie, tłumaczenie pierwsza klasa, ale cieszymy się, że jest po polsku. Muszę się mocno trzymać. To nic, czego doświadczony poszukiwacz przygód nie może dokonać. Jasne. O kurde. Dobrze nie dostała w łeb. Trzęsienie ziemi. Molo całkiem zniszczone, prawie go nie poznałam. Teraz, jak już przestało padać, muszę odnaleźć babcię. Tak najszybciej. Stuknij gruz. <laughs> Stukam gruz. Ale pierdolnięcie. Jest babcia.
Hi, hi.
Haj, haj, Fela. <laughs> Babciu, dobrze cię widzieć. Nic ci nie jest?
Oh.
O, kupę mi się chce. Felu, słoneczko, wróciłaś. Sto lat cię nie widziałam.
Oh.
O, wszystko w porządku, słoneczko, ale nigdzie nie mogę znaleźć biednego Chyzia. O kurde, Chyzia, Chyzia zasypało. Nie martw się, babciu, poszukam go. Stuknij kamień. Stuknij energię. Stuknij babcię. Ojejku, ale, ale zimno. A, kocha nas. W sumie Fenek jest bardziej słodki. Chyzio, na szczęście nic ci nie jest. Hał. Nikomu nic się nie stało, ale przed nami jeszcze mnóstwo pracy.
Oh.
O, spójrz tylko na farmę kwiatów. Po trzęsieniu ziemi jest tu okropny bałagan. Chyba będziemy musieli odwołać festiwal kwiatów. Nie martw się, babciu. Mogę ci wszystko naprawić, zanim to... Zanim się obejrzysz. E, wszystko wróci do normy. Dobrze, że wróciłaś. Ani trochę się nie zmieniłaś. Wciąż jesteś uroczą ślicznotką. Ty też, babciu. <laughs> Naprawimy najpierw tablicę zamówień. Dzięki temu wszyscy się dowiedzą, że farma kwiatów działa sprawnie. Dobra. Co? Słoneczniki. Zbieramy. Stuknij. Ale jak nożyczki. Pyk. Do kahuli.
O kurde, już drugi etap. <clears throat> Ale zajebisty w tą grę jestem.
Oh.
O! E, wiesz przecież, że praca na roli to tylko część naszego życia na farmie kwiatów.
Oh.
O, kwiaciarnia też została zniszczona.
Uh-huh.
Przekonajmy się. Stuknij, aby zobaczyć nową misję. Usuń zwalone drzewo. Kto je zwalił?
Eek!
Ik. Katastrofa. Hał, hał, hał.
Um.
Mogę je naprawić? Mogę ją naprawić, ale muszę jak najszybciej znaleźć potrzebne materiały i to już. Yy, czyli co, gałązki? Gałązki. Co tutaj jest? Jakieś siano, coś nam dadzą? Nie. Yy, gałęzie. Jeszcze. Mur gałęzie. I po prostu odbuduj kwiaciarnię. Z gałązek.
Whoa!
Wow! Raz, dwa, trzy, kwiaciarnia jest naprawiona. Czas przygotować kwiaty. Stuknij kwiaciarnię. Mogę drugi? Mogę. Przyspiesz produkcję. To jest zawsze... Pierwsza zasada dealera. Pierwsza działka gratis. Po uruchomieniu kwiaciarni otrzymamy więcej zamówień na kwiaty. Dzięki tym zamówieniom możemy się utrzymać, a nawet być bogaci i opuścić tę cholerną wyspę.
Um.
Ale musimy zachować trochę kwiatów na festiwal. E, kochanie, mogłabyś, e, mogłaś już wystarczająco na, pomogłaś już wystarczająco na farmie. Poza tym nie mamy kwiat... O Jezus Maria. Poza tym nie mamy dość czasu, aby przygotować się na festiwal kwiatów. Wszystko jest możliwe, jeśli damy z siebie wszystko. Możemy zacząć od posprzątania. Zbierz babcię. E, czyszczenie ziemi. Zbierz gałęzie. Cyk, cyk. Czyli tutaj będzie ten festiwal. O kurde. I zbierz gałęzie.
Przyjemne, przyjemne. Super. Tutaj od razu kwiaty. Zamówionko. Ukończ pewną liczbę zadań, aby otrzymać nagrody. No ciekawe, czy to się resetuje. Resetuje się, kurde. czternaście godzin. No, może teraz nam dadzą e, taryfę ulgową, nie? Nawet jajko mamy. Że babcia zniosła. E, dobra, tutaj są kwiaty. Pięknie. Jaki akordeonik przygrywa. I co tutaj się dzieje? Co, Hyziu, czego szukasz? O, pchłe, pcheł, pchełkę mam. E, tęsknij za swoimi przyjaciółmi, mam pomysł. Ojojku. Przytul Hyzia. No jasne, że tak. Proszę, Hyzio od razu znalazł skarb. Jak ja mojego kokusia przytulam, to żadnego skarbu mi nie przyniesie, ty darmozjadzie. Teraz na słońcu śpi. Hyzio szuka skarbów, Fenek szuka skarbów w Island Quest Away, tylko ten mój siedzi w chacie. Darmozjad. Usuń przewrócone drzewo, posprzątaj kurnik. O, kurnik też jest zniszczony. Dobra. Słuchajcie, tutaj się zafiksowałem na te zamówienia, ale rzeczywiście tam są jajka potrzebne. A to z czego to będzie? Level cztery po prostu. Kurde, może nie być zamówień. Chociaż nie, jak to będzie ostatnie, to damy radę. Jakiś miś Haribo. Co jest? Ty, a, a tu gołąb leciał z tymi zamówieniami. Przyjemna, przyjemna gierka. Podoba mi się. Nawet może będę w to grał kosztem gierek z Xboxa. E, czy to moje zdjęcie z dzieciństwa? Tata musiał je zrobić. Wciąż pamiętam imię każdej kury. Tosia, Gosia i Fela. Powinniśmy zwiększyć produkcję i odbudować kurnik. No niby taki ma emocjonalny stan do kur, ale, <laughs> ale mówi o produkcji, nie? Tutaj, tak? No.
Odwrócimy. Kupmy kurę. Albo i dwie. Kurde, nie w wodzie. Żeby nam ten feluś nie zagryzł. Stuknij kurnik, stuknij kurę, stuknij babcię. A, że tak tutaj, tak? Ta karma. Dała jajco.
Wow!
<clears throat> No bardzo szybko. Pewnie kura jest na jakichś sterydach pędzona. Dobra. Chcę w to kliknąć. Yy. Aha, i teraz następne, to wiecie co, to nie. Bo to nam przejdzie koło nosa znowu. I usuń przewrócone drzewo, kup kurę, e, znajdź wytwórnię paszy. Pewnie to. Dobijemy do czwartego levelu, bo wtedy będziemy mogli robić te lepsze bukiety. I co to jest za żywica? Zetnij palmę. Kurde, trzydzieści pięć. Zaczyna się drożyzna. I co? Mieliśmy żywicę? Mieliśmy. Już jestem ślepy. Dobra. O to mi chodzi. Eee, wytwórnia paszy. Słuchajcie. Te lepsze bukiety tutaj zrobimy. Z czego to jest? Z kukurydzy? Widzę, że to jest takie chyba tutaj podstawowe. To sobie zrobimy. Co? Aha, że nie mamy ten surowca. <clears throat> Tutaj sobie damy y, słonecznik. Kurde, felek. Y, a chyba, no właśnie, chyba możemy kupić pole albo dwa. Damy sobie słonecznika. I, i sobie to zostawimy na następny materiał. Trzymaj ta się.